Tu Renaldo Tunney z Deer Creek w Arkansas. Chcę tylko przekazać rodzinie, że ze mną wszystko w porządku.
Tu Irma Lindemann z Terre Haute w Indianie.
Naszą obławę dorwały te cholerne hybrydy, ale mnie udało się uciec.
Szukam mojej córki Molly, ma sześć lat, długie czarne włosy i brązowe oczy.
Wrócę do kryjówki przed
Molly, jeśli gdzieś tam jesteś, zadzwoń do mamusi i powiedz, że wszystko jest dobrze.
Robi się tu marnie z żywnością. Mamy za to do woli czystej wody. Z chłopakami tunel C. Mike, bierzesz B. Święty Jezu! Zdejmijcie to z niego! No, dawaj, ścierwo, tu jestem!
Nie mogliśmy przejść obojętnie w stosunku do wezwania wygłaszanego głosem Jarosława Boberka w telewizyjnej reklamie Resistance trzy. Dołączyliśmy więc do ruchu oporu i sprawdziliśmy, czy kolejna gra objęta programem Lokalizacje dwa zero trzyma poziom. Zapraszamy do obejrzenia dub recenzji hitu od Insomniac Games.
Jestem odpowiedzialny za straszne rzeczy. Tak jak ja.
Pierwsze minuty spędzone z grą wprowadziły nas w zakłopotanie. Raz, że Resistance trzy rozpoczyna się od kiepsko narysowanych komiksów, których narracja, krótko mówiąc, nie porywa, a dwa, dialogi z kilkoma postaciami rzucają na kolana fatalnie dobranymi głosami. Zdecydowanie najgorzej z nich wypada Tommy Dean, choć nie jest to przypadek odosobniony. Zróbmy eksperyment, posłuchajcie głosu, jakim mówi Tommy i spróbujcie wyobrazić sobie, jak wygląda.
Powiedz mi, że jestem szalony.
Założę się, że nie sądziliście, iż będzie to starszy gość z wąsem. Na wejściu Resistance trzy robi fatalne dubbingowe wrażenie. Zanim historia się rozkręciła i nie zaczęły pojawiać się lepiej zagrane, mniej lub bardziej porąbane postacie, nieraz chcieliśmy zmienić wersję językową na angielską. A jak już z głośników usłyszeliśmy głos przyzwoicie zagranego Mika na przykład, to mieliśmy problem, żeby zrozumieć, co mówi. Niektóre kwestie, szczególnie te podawane przez radio, są odtwarzane za cicho względem reszty efektów dźwiękowych. Później faktycznie całość nabiera barw, ale na przestrzeni całej gry towarzyszą nam płaskie, drętwe odgłosy walki, które do tych z Crysis dwa czy Battlefielda Bad Company dwa nie mają nawet startu.
Rakiety! Gazu! O szlak, o szlak!
Jak już się czepiamy, to warto powiedzieć kilka słów o tłumaczeniu. Na polski przełożono nazwy wszystkich rodzajów wrogów, przez co walczymy ze stalogłowymi, ponurakami i trutniami szokowymi. Oczywiście nie ma tu żadnego błędu, ale tłumaczenie tego typu nazw zawsze jest strasznie niewdzięczną robotą. Polskie odpowiedniki Steelheadów i Grimów brzmią odrobinę komicznie.
Stalogłowy!
Przejdźmy do plusów i zacznijmy od tego największego. Wyraźnie widać, że ekipa realizująca dubbing miała wgląd w przerywniki filmowe podczas nagrań. Każdy z nich wykonany jest idealnie pod względem synchronizacji dźwięku z obrazem. Scenka pod koniec gry, gdzie nasz protagonista próbuje nadać sygnał przez radio, to mistrzostwo. Zgadza się każdy oddech, każde jęknięcie. Po raz kolejny potwierdza się teza, że gra pod obraz pozwala osiągnąć o niebo lepszy efekt niż poleganie tylko i wyłącznie na dźwięku.
Hej. Nawet nie mam pewności, czy to działa.
Dwójka głównych bohaterów, Joe Capelli oraz Fiodor Malikow, to zdecydowanie najlepiej zdubbingowane postacie w grze. Piotr Warszawski, który wcielił się w tego pierwszego, nie dość, że świetnie pasuje do swojej roli, to potrafił wczuć się w postać i w większości przypadków brzmi prawdziwie. Nawet w tych trudniejszych do zagrania scenach, jak na przykład ta, gdzie trzeba było odrobinę pokrzyczeć i porozpaczać.
Nie, nie rób tego! Ostrzegam cię, ty sukinsynu! Zabiję cię! Nie, nie rób tego! Nie! Zabiję cię, ty sukinsynu!
Doktor Malikow, którego głosem jest w polskiej wersji językowej Andrzej Chudy, również sprawia wrażenie naturalnego. Klimatycznie brzmią nawet czytane przez niego dzienniki, które można znaleźć w poszczególnych poziomach. Co ciekawe, polski Malikow został pozbawiony rosyjskiego akcentu w głosie, który słychać w angielskiej wersji językowej. I bardzo dobrze, po nieudanym eksperymencie z generałem Morgunowem z H A W X dwa, do każdego takiego zabiegu podchodzimy sceptycznie.
Powinniśmy znaleźć wolne miejsce.
Nie, nie rozumiesz. Przyszedłem tu po Josepha. Musimy lecieć do Nowego Jorku. Musimy wyłączyć tę wieżę.
Nie ma mowy.
Temperatura spada coraz szybciej. Nie przeżyjemy nadchodzącej zimy. Żadne z nas.
Postacie kobiece z kolei są zagrane solidnie. Izabela Bukowska i Joanna Węgrzynowska wykonały kawał dobrej aktorskiej roboty, szczególnie że dialogi, jakie przyszło im grać, nie grzeszą polotem. Z postaci pobocznych do gustu przypadli nam także Charlie, grany przez Jakuba Szydłowskiego, oraz wspomniany na początku Mick, czyli Jan Kulczycki. Nie słychać u nich tego, czego nienawidzimy, a więc czytania z kartki.
Mówi się, że wykopali cię z S R P A. Tak jak mnie. Mało już zostało takich ludzi jak my. Ludzi, którzy są stworzeni do walki.
Im dalej w las, tym więcej drzew, a w przełożeniu na dubbingową rzeczywistość Resistance trzy więcej dobrych ról. Pomimo koszmarnego wręcz pierwszego wrażenia, zdążyliśmy się do polskiej wersji językowej przekonać. Dubbing jest przyzwoity, kupiły nas przede wszystkim fantastyczne przerywniki filmowe, choćby dla nich warto zagrać po polsku. My przybijamy więc czwóreczkę. Gdyby komuś jednak nie przypadł do gustu rodzimy dubbing, zawsze można włączyć oryginalne głosy. Jak to u Sony bywa, na tej samej płycie Blu-ray znajduje się zawsze kilka wersji językowych.
Z racji tego, że jeszcze trzymasz się przy życiu, zgaduję, że jesteś jednym z walczących, tak jak my. Mam rację?